Halo, siemanko, witamy Was w nowym vlogu.
My cały czas w Walii.
Tak.
Trochę się zrobiło deszczowo, pogoda się zepsuła, ale jest ciepło. Mamy jeszcze...
Atmosfera była gorąco, także no na pewno nie zmarzliśmy, bo było naprawdę super. Kolejny zlot pełen pozytywnych emocji i pozytywnych komentarzy. Było genialnie, ale my dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać, jak żyje osoba, którą może niektórzy z Was znają. Na imię ma Maciek i
I mieszka w osobówce. Mieszka na stałe, także chodźcie zobaczyć, jak on sobie w tej osobówce radzi.
no, idziemy. Auto i Maciek. Niektórzy pewnie znacie Maćka z jego kanału na YouTubie. Maciek, kawalerka na kółkach, tak?
Tak, dokładnie, kawalerka na kółkach. Obecnie to jest e, łóżko na kółkach.
To łóżko na kółkach. Kiedyś w Grecji, pamiętacie, jak byliśmy w Termopilach, to nagraliśmy odcinek z Damianem, który mieszkał bodajże w malutkim vanie, takim białym blaszaku, bardzo minimalistycznie i myślałem, że to jest naprawdę minimalizm, ale Maciek wydaje mi się, że bije go jeszcze na łeb, na szyję, <laughs> ponieważ no, stworzył tutaj naprawdę dom, w którym mieszkasz na stałe, tak?
Tak, już pół roku na stałe w, w tej osobówce. Um, to jest Citroen C cztery Grand Picasso.
Co to jest za auto?
To jest oryginalnie siedmioosobowy osobówka, można powiedzieć. To jest M P V, czyli to jest multivan.
Mhm.
Ma kilka ciekawych rzeczy oryginalnie fabrycznie zrobionych, dlatego wybrałem ten samochód.
Mhm.
Między innymi jest totalnie płaska podłoga, nie ma, nie ma pośrodku tego takiego... Tak, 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 tak.
Tunelu, nie ma takich rzeczy, czyli mogłeś sobie zagospodarować tutaj łóżko, tak jak widzicie, materac, lodówkę tu masz.
Mhm. Tak, od niedawna.
Ostatnio opowiadałeś, że dzisiaj mi mówiłeś, że odblokowałeś ją manualnie do...
E, tak, e, jest opcja, że można się z Bluetoothem połączyć z lodówką i można odblokować do minus czterdziestu.
Na Bluetootha lodówka?
<laughs> Słucham?
Na Bluetootha? To znaczy możesz sobie wejść w menu i ustawić temperaturę?
T- tak. Tak. Tak, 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 tak.
Kurde, nie widziałem takiej. Ile litro, ile litrowa jest?
dwadzieścia litrów i jak na singla to wystarcza jak najbardziej.
Mhm.
Ciężko mi jest zapełnić ją tak, żeby była full. Nie, nie przepełniła mi się jeszcze.
Mhm.
W moim pierwszym vanie, w jakim mieszkałem, miałem trzydzieści sześć litrów i to było pół lodówki, pół zamrażalki i tam miałem ciasno.
Mhm.
A w tej bez problemu.
No widzisz. E, powiedz mi, jak sobie radzisz z tymi wszystkimi rzeczami? E, jak, jak to w ogóle zorganizować? Bo widzę, że tu masz bardzo dużo różnych organizerów nawieszanych. E, jak to utrzymać?
Mhm.
W porządku, żebyś wiedział, gdzie co masz. Zajmo, zajęło ci to trochę czasu? No, teraz będzie lepiej widać, jak Maciek ma tu wszystko urządzone.
Żeby było lepiej widać, to jeszcze zapalę tutaj moją lampkę i mogę ją tutaj mocniej. A żeby było jeszcze fajniej, to zmienię na kolor taki, który odpowiada temperaturze barwowej lepiej.
Kurczę, jaki tu masz nastrój.
Jest tu kilka rzeczy. Przede wszystkim ja się skupiam na tym, żeby nie wystawiać nic na zewnątrz, ok? Dzisiaj mam ten namiot rozłożony, dlatego że jesteśmy tutaj na, na zlocie.
A tam zmywasz i tam masz toaletę, tak?
A
W tym namiocie.
tak, ale to jest tylko taki zlotowa wersja, wiesz?
Mhm.
Bo normalnie to tutaj mam ten mój zlewik rozłożony, na tym, na tej półeczce jest kran, tutaj mam właśnie to wiaderko i tu sobie mogę myć od razu, więc jak tutaj pogotuję sobie w tym miejscu, to tu od razu pyk, tu sobie umyję, nie ma problemu. Do tego wtedy toaleta jest na przednim siedzeniu po prostu.
Okej. Mhm.
I normalnie to bym wykręcił to w ten fotel zupełnie i tam bym miał po prostu przestrzeń jakąś ekstra, ale bywa tak, że jeżdżę, jeżdżę z moją partnerką jeszcze, albo czasem jeszcze w cztery osoby gdzieś trzeba pojechać, więc tutaj zostały cztery fotele w sumie, nie? Raz, dwa, trzy, cztery. Ten fotel jest wykręcony i te dwa też. Tutaj
Aha, czyli tutaj ta część łóżka, ona leży na fotelu, tylko że fotel jest złożony.
te, ta część tutaj, tak.
Okej. Mhm, super.
Te, te dwa fotele są z, złożone na płasko, tak?
Ja w życiu bym nie powiedział, że tyle miejsca jest w tym aucie, bo wielokrotnie je widziałem gdzieś na ulicach, ale jestem w szoku, naprawdę.
Tak. No przede wszystkim jest fajne to, że ja naprawdę mogę się wziąć tutaj, wyłożyć, a fotel jeszcze nie jest przesunięty całkowicie do przodu.
No. Mhm. A, okej, czyli tamten fotel jeszcze możesz przesunąć.
Tak, tak.
Okej, super.
Dokładnie.
Tutaj widzę, masz klimatyzację.
Um. <laughs> Okej, to jest jedna z nowych, z nowych rzeczy, tak? I ostatnio potrzebowałem, żeby była włączona większy nawiew, więc tutaj po prostu jest zamontowany, ale to jest jeszcze nie do końca e, przemyślane, tak? To jest jeszcze coś, co ja dokładam cały czas, nie?
Mhm.
Ale powiedzieć klimatyzacja. Tutaj mam dodatkowe nawiewy z kontrolką, tak?
Mhm. Okej, i to jest e, po prostu z samochodu.
Tak, to jest z samochodu.
Mhm.
I w tym momencie, jak e, auto jest nagrzane, albo po prostu potrzebuję go schłodzić przed nocą, bo bywa też tak, no to tutaj włączam na maksa, z przodu mam tylko troszeczkę, i więc z przodu mam fajny komfort do jazdy, a tutaj jest, żeby wiało najzimniejszym, jakim się da po prostu, żeby duża była ilość.
Mhm. Mhm.
E, to jest właśnie wersja, bo właśnie, może to pominąłem, że to jest C cztery Grand Picasso wersja Exclusive.
Okej, to dlatego masz te nawiewy na tył.
Tak.
Okej.
I dlatego jest otwierane jeszcze okno i jest kilka in-, tak, jest ki-, ki-, kilka innych rzeczy.
A to potem pokażesz, bo to jest bardzo fajne. Powiedz mi jedną rzecz, gdzie trzymasz ubrania?
No. E, ubrania. Ubrania zazwyczaj tutaj, to są e, na dwa tygodnie mniej więcej, na tydzień albo na dwa tygodnie skarpetki, majtki, to są koszulki.
Mhm. Mhm.
E, zamiast po prostu trzymać jakieś luzem czy coś, no to są takie e, bagi, są e, podróżnicze, tak?
Takie torby, tak, na wentylowane siateczką.
Mogę, tak.
To jest bardzo dobre, dobra rzecz.
To mogę tutaj upchać też, więc jak, jest, jak mam pełne, pełne, to to dopchane to jest tak, dokładnie się więcej zmieści.
Tak. Można skompresować bardziej.
Um, tutaj można zobaczyć też, że jest izolacja, tutaj w tej stronie jest przyklejone bezpośrednio do okna, więc jest zaślepione.
A tak. Mhm.
I tutaj jest roletka, w każdym oknie jest.
Mhm.
I tu mam taki mały dystans, bo jak jest bardzo zimno na zewnątrz, to mimo tu, to czasami to się potrafi e, zrosić trochę. Szczególnie w zimę, nie?
Aha, okej. Masz takie maty na wszystkie okna?
To jest przyklejone bezpośrednio do okna, tak?
Izolacyjne? Mhm.
A na wszystkie okna mam izolację, tak jak tutaj widzisz.
A, okej.
I to jest... E, Tak, oczywiście, ale to jest dwie warstwy.
To sam dorabiałeś.
Jedna warstwa to jest taka bąbelki takie standardowe, a druga to jest e, aluminium z, jak to nazywacie, kauczukiem?
Mhm. Tak, tak, tak. Z, mian- z pianką, z pianką poliuretanową chyba, nie?
Taka.
Nie, to jest...
Tak, to niby zamknięta komórkowa, to jest mięciutka taka.
Tak, tak, tak. Mhm. Okej. Jak długo już mieszkasz w tej osobówce?
Um, od pół roku w osobówce, a generalnie od siedmiu lat w różnych kamperach.
No dobra, Maciek, to może powiesz nam od początku tą historię, bo y, nie wszyscy widzowie y, wiedzą, y, dlaczego zamieszkałeś w kamperze, dlaczego później, znaczy w kamperwanie najpierw, tak? Później dlaczego zmieniłeś na kampera i dlaczego teraz osobówka?
Mhm. Okej.
Czy to taki minimalizm, czy po prostu jakieś losy życiowe cię zmusiły do tego?
To na początek zamieszkałem w Masterze, to był Blaszak i to był taki czas, kiedy nagromadziło się we mnie dużo różnych rzeczy, tak? Ja przyjechałem na miesiąc do siostry, do Wielkiej Brytanii, a zostałem dwa lata. Na początek miała jedną córkę, później już miała trzy córki i dom był tej samej wielkości, a dom nie jest zgromy.
Robiło się coraz ciaśniej.
Tak, i to był czas, kiedy już wypadało, żebym po prostu poszedł na, na swoje, tak? Um, I wtedy też oglądałem dużo amerykańskich i angielskich YouTube'ów odnośnie właśnie van life'u, tak? I stwierdziłem, kurde, no to, to, to jest coś, co naprawdę rezonuje po prostu z moją duszyczką i stwierdziłem, że kurde, to, to pójdziemy na to, tak? Ja, ja wiem, że się w tym odnajdę. Mm.
Tym bardziej, że koszty życia takiego wynajmu w Wielkiej Brytanii są dosyć wysokie, prawda? Więc to też finansowo na pewno jest fajna opcja pracować tu, a mieszkać sobie w kamperwanie, prawda?
Tak. Tak, e, szczególnie bardzo, bardzo drogie są e, wynajęcie po, po pokoju nawet. I em, ja wziąłem kredyt na mój pierwszy camper van i em, wyszło mi, że po dwóch latach płacenia tyle samo za, co za pokój, spłaci mi się kredyt.
Mhm. I kamperwan już będzie twój, a tak byś wyrzucał te pieniądze w błoto.
Dokładnie. Tak.
No to też jest jakaś opcja. Dobra, no a później dlaczego akurat y, zdecydowałeś się na taki ten motorhome, tak? To już był taki prawdziwy kamper.
Tak. Ja mieszkałem w tym pierwszym vanie przez cztery ponad lata, prawie pięć. Um, I zacząłem e, robić wycieczki po Wielkiej Brytanii tym kamperkiem moim. Um, Było świetny czas, świetny okres. Ludziom to się podobało, mi się podobało. E, No, po prostu bajka, tak? E, I e, oczywiście tam ludzie też trochę mi za to dawali pieniędzy, ale po Wielkiej Brytanii, tak?
A co to były za wycieczki? To
Czyli generalnie zabierałem ludzi w, w podróż właśnie vanem, żeby mogli poczuć taki vanlife'owy klimat.
zwiedzanie takie, tak? Okej.
Um, przy okazji pokazywałem takie piękne widoki, jakie tutaj mamy, tak? Często właśnie Snowdon, często ludzi zabierałem na paddleboarda, miałem właśnie cały swój sprzęt e, i po prostu, no, taki naprawdę, wiesz co,
Nie mieściło się w kamperwanie i chciałeś większy po prostu, żeby więcej ludzi móc zabierać.
e, po prostu chciałem wziąć taką większą ekipę, tak? Właśnie, żeby zabrać pięć osób i idea była taka, że jeżeli faktycznie mogę zrobić wycieczkę na pięć osób, to być może wystarczy tylko to robić, że nie będę musiał chodzić na etat, tak, tylko mieć ten wymarzony graal vanliferów, czyli po prostu zarabiać po prostu z podróżowania, można powiedzieć, tak, i dzielenia się tym wszystkim.
Tak, mhm. I ze swojej pasji, prawda?
Tak, dokładnie o to chodzi. Um, więc taki pięcioosobowy motorhome to było po prostu wow, to, to będzie ten, to, to będzie grało. I faktycznie zrobiłem, e, kupiłem właśnie trzydziestotrzyletniego e, campervana, takiego motorhoma wielkiego. E, to z, w Polsce wiecie, powiecie na to Fiat Ducato. Tutaj to było pod marką Talbot Express. E, tylko nie wziąłem pod uwagę, że no, mogą być później części niedostępne, bo po kilku miesiącach po prostu silnik padł. A w międzyczasie i tak już wziąłem i dołożyłem do tego samochodu masę, masę pieniędzy, bo jakieś półośki, e, jakieś przewody hamulcowe, masę różnych takich małych, drobnych rzeczy e, i zostawiłem dobre, dobre kilka tysięcy funtów e, u mechanika. E, W międzyczasie właśnie, żeby mój budżet podreperować, to e, wziąłem i sprzedałem tego mojego pierwszego vana. Wezmę Majeczkę. Ale Majeczka ma mokre łapki, tak?
No i masz jeszcze i pieska.
Tak.
No właśnie.
Łapki myjesz od razu?
Wiesz co, na razie weźmiemy ją po prostu na, na kocyk. Historia jest mega długa, z wieloma wątkami, więc po prostu upraszczając, e, po prostu kamper padł i nie dało się go naprawić, po prostu, bo były za stary był po prostu, tak? Brak części i masakra, nie? Więcej o tym mówię na moim YouTubie. E, w międzyczasie kupiłem e, tą osobówkę, dlatego żeby na zimę wziąć i wyjechać z Wielkiej Brytanii po prostu za, za słońcem, tak? Po to, żeby, e, no bo tutaj potrafię dostać takiej depresji zimowej, nie? No i teraz e, mieszkam w tej osobówce, bo musiałem się dość szybko przeprowadzić po prostu. Przeprowadzka z, z wielkiego motorhoma do osobówki, no jest, no wiąże się z wieloma kompromisami, tak? Um, jest dużo minusów, ale przede wszystkim e, był duży plus, czyli po roku życia w W kamperze bez silnika nagle odzyskałem wolność, wolność podróżowania, wolność odkrywania i po prostu ja potrzebuję po prostu przynajmniej co drugi weekend zrobić coś w miarę szalonego, e, pomorsować troszeczkę, pójść w, dzi-, w dzicz właśnie, iść do lasu, bo bez tego po prostu ja no, dostaję takich właśnie ala depresyjnych humorów, e, i no nie, no, ani ja się dobrze wtedy nie czuję i, i ludzie też się wtedy do mnie, wokół mnie nie czują dobrze. <laughs>
No bo to tak to jest właśnie.
Życie w osobówce pozwoli ci pewnie szybciej zaoszczędzić pieniądze i ewentualnie kupić coś większego. Takie masz plany, czy jednak zostajesz przy tym, co masz? <laughs>
Tak, no to, to taki, taki jest plan, żeby wziąć i e, em, zbierać kupkę pieniędzy. E, niestety idzie mi to dość powoli, bo mam jeszcze kilka zobowiązań finansowych, e, ale tak, od, odkładam teraz pieniądze, żeby zbudować coś e, dużo większego e, i kontynuować po prostu e, vanlife, tak, bo to jest...
Planujesz wyjechać gdzieś za granicę?
Wiesz co, e, jak najbardziej tak, e, z tym, że niektóre moje plany wyjazdowe wiążą się też z moją e, partnerką, która ma pracę na pełny etat stacjonarną, więc ona może brać tylko takie małe urlopy.
Pojeździć?
Ale kto wie, czy gdzieś sam dalej nie pojadę i może będzie do mnie przylatywała wtedy.
Mhm. No tak, jest to jakieś wyjście, tak jak syn do nas przyleciał do Portugalii. No pewnie. Bardzo tu przytulnie u Maćka, muszę wam powiedzieć. Szczególnie, że piesek jest po prostu tak kochany. Widać, że pieszczoszek.
Oj tak.
Powiedz mi teraz, bo tak się zastanawiam, jak jest z bezpieczeństwem w aucie. Z pieskiem co robisz, jak on sobie tutaj radzi? Czy czułeś się bardziej bezpiecznie w osobówce, czy bardziej bezpiecznie czułeś się w kamperze?
Wiesz co, ja ogólnie jestem osobą, która raczej nie boi się jakichś takich rzeczy, wiesz.
Mhm.
Um, raczej nie, przez siedem, prawie osiem lat, kurde, e, miałem dosłownie kilka takich sytuacji, gdzie ktoś zapukał e, do wana, czy do, czy do osobówki. E, dosłownie miałem tydzień temu taką e, sytuację, że ktoś do mnie zapukał rano i co to mogłoby być?
No właśnie.
Coś złego? Ja po prostu nie dopuszczam o takiej opcji, żeby coś mogłoby być złego.
Aha, okej. Czyli zawsze podchodzisz do tego, że bardziej będzie to coś pozytywnego.
Zaoferowali mi pomoc w zdobyciu mieszkania takiego kanclowskiego.
A, czyli po prostu stwierdzisz, że jesteś bezdomny i...
Tak, i że, że chcieliby pomóc po prostu.
Co ty gadasz? Miałeś taką sytuację?
Tak, mam numer telefonu zapisany, tylko nie wiem, czy chcę mieć pokój w miejscu takim, takim hotelu dla bezdomnych, wiesz?
Wow. Mhm.
Um, i,
No ciekawe, jakie to warunki są. Nigdy nie byłem w takim hotelu.
tak, i pomyślałem tylko, żeby można byłoby to zrobić, tylko dlatego, żeby zobaczyć, o, o, o co chodzi, jakby to wygląda, ale no stwierdziłem, że ja, ja nie potrzebuję tego, ja potrzebuję tej wolności, żeby to, ja sobie radzę tutaj, no, dla mnie to naprawdę fajnie, to nie jest to, że ja muszę tutaj być, to jest bardziej wybór, tak?
Mhm. No tak, ale... Mhm. Mi się wydaje, że no zwracasz uwagę, no bo Okej, van jest zasłonięty, znaczy auto jest zasłonięte, no ale w ciągu dnia, no widać przez te szyby w środku trochę.
Mhm. Są przyciemniane, no to ale...
Tak, ale coś tam widać, wiesz, otwierasz, zamykasz te drzwi, pewnie też stoisz w bardziej takich publicznych miejscach, bo możesz sobie na to pozwolić, no bo mało miejsca zajmuje to auto i ludzie pewnie zwracają uwagę i może wywołujesz takie trochę jakby politowanie, że o kurczę, chłopak musiał mieć jakieś zakręty życiowe, skoro nie ma domu i mieszka w samochodzie.
Mhm, tak. Mhm. Tak. Tak. Pewnie tak. Em, czasami też były takie, e, czasami były takie jeszcze e, wzrok ludzi mijających na przykład, e, że o, to kurde, może to by jakiś bezdomny, jak bezdomny to tak negatywnie czy coś. E, dlatego e, nakleiłem sobie taką naklejkę właśnie e, z tyłu samochodu, że identyfikuję się jako kamper.
Aha. Mhm.
I widzą ludzie, że to jest jednak to nie jest takie, że, a, że po prostu ma rozłożony materac i musi tutaj spać, tylko bardziej, tylko to takie właśnie podróżowanie i ludzie po prostu się uśmiechają i, i już jest lepiej, tak.
Rozumiem. Twój sposób podróżowania. Mhm. Mhm. Maja, co ty wyczyniasz? Ty łobuziaro. No to fajnie, kurczę, ale powiem ci szczerze, że nie wiem, czy bym mógł e, przenieść się do osobówki.
No ale e, w kabinie, w kabinie tira jeździłeś i nie spałeś.
Naprawdę, naprawdę. Wyzwanie. No jeździłem, ale to wiesz, wracałem na weekendy do domu i powiem ci szczerze, że po pięciu dniach gotowania na małej kuchence, no nie jest to na pewno super jakaś wygodna pozycja, dlatego tym bardziej cię podziwiam, że zdecydowałeś się na taki krok.
Mhm. Mhm.
No, dajcie znać w komentarzach, co, co myślicie w ogóle na ten temat.
Wiesz, dla mnie było ważne to, dla mnie było ważne to, że jak tutaj siedzę, to ja w tym momencie mogę mieć wyprostowane plecy.
Mhm.
I to jest ważne, że tak, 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 tak.
A no tak, że nie siedzisz tak skulony, nie? Maja, uspokój się.
Więc <clears throat> um, wydaje mi się, że też dobrze, dobrze się odnajduję w osobówce, dlatego że mam tą praktykę już z, z kamperami wcześniej, tak?
A no na pewno ta organizacja wszystkiego, wiesz, nie?
Mhm.
Na pewno dużo daje, no. Ojejku, no cóż, kurczę, życzymy Maćkowi powodzenia, żeby się jak najszybciej uzbierał tą kubkę na coś większego, albo na podróż, bo może jeszcze rok pomieszkasz, to tym bardziej się przyzwyczaisz do tego auta i stwierdzisz, że w sumie no nic mi nie jest potrzeba.
Mhm. Wiesz co, e, też rozkminiałem, czy czasem tutaj nie walnąć tutaj dużego szyberdachu, e, otwierany, że mogę wtedy sobie nawet wyjść i wyciągnąć coś z roofboxa, bo tak robiłem też e, w moim pierwszym vanie.
Bo może i tak być, nie? Mhm. Tak, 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 w Renault.
Em, no i wtedy to że będzie dużo wygodniej, tak? E, I takie małe rzeczy czasami bardzo ułatwiają, ułatwiają życie, nie?
Mhm.
E, także da się, na pewno nie jest to jakoś e, super wy-, wygodne, ale ja się odnajduję naprawdę, to jest, no,
No bo to jest właśnie to, no grunt to wiesz, być szczęśliwym w miejscu, w którym się mieszka i czerpać radość z każdego dnia. I wydaje mi się, że ty właśnie wyznajesz taką zasadę, bo radzisz sobie świetnie mieszkając w osobówce i jeżeli to ci sprawia przyjemność, no to, to życzymy ci powodzenia na, no, w dalszych po, twoich podróżach, w spełnianiu marzeń.
no, mhm.
E, mam nadzieję, że gdzieś tam się jeszcze raz spotkamy znowu.
Jak najbardziej. Może właśnie na jakiejś przygodzie na paddleboardach albo na czymś.
O, no kurde, widzisz, teraz te trzy miesiące Maciek nas zapraszał wielokrotnie właśnie, żebyśmy z nim pojechali na paddleboardy, bo on organizuje wycieczki w ogóle w Anglii. Jeżeli ktoś by miał ochotę skorzystać, to Maciek zna przepiękne miejsca, dzikie, mało, że tak powiem, uczęszczane przez ludzi i, i możecie z Maćkiem poczuć zew natury i popływać na takowych paddleboardach. Maciek jest instruktorem w ogóle, ma papiery, także, także warto skorzystać, no.
Jak najbardziej.
No i wpadajcie do Maćka na kanał Kawalerka na kółkach, śledzić jego przygody tam można.
Może, możecie jakieś bardziej szczegóły zobaczyć, bo dzielę się z tym, jak e, zamontować niektóre rzeczy e, ze szczegółami.
No, ktoś może sobie fajne rozwiązania też podpatrzeć, nie?
Tak.
Na takiej małej przestrzeni. Także no tam przepraszamy za te dźwięki, ale przyczepkę podnoszą, opuszczają i to wiecie, tak, takie tam czasami odgłosy. Na kempingu jesteśmy cały czas. Dobra Maćku, powodzenia, dzięki wielkie, że mogliśmy u Ciebie gościć, chociaż przez chwilkę.
Hej.
I mam nadzieję, że zobaczymy się gdzieś właśnie może na takowej jakiejś wyprawie wspólnej.
Jak najbardziej.
Powodzenia, hejka.
Hej.
No słuchajcie, wszystko co dobre szybko się kończy. Zlot, jak widzicie, powoli się zwija, tak samo jak i Terasfera się zwija. Terasfera rusza w kolejną podróż. Także no był kolejny vantour i tydzień temu i teraz, ale następna e, tak,
Następny odcinek już będzie z naszej podróży, bo już prosto praktycznie stąd ruszamy. Nareszcie.
tak, znowu ja już czuję ten, tą adrenalinkę, nie ukrywam, że się stęskniłem, już wróciła ta radość z poznawania, z podróżowania. Także do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się.
Hej!
Hej!
Put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all.